Teraz.
Według każdego produktu średnie zapotrzebowanie kaloryczne dla człowieka to dwa tysiące kalorii. Co się stanie, jeśli będziemy je regularnie przekraczali?
<laughs> Będziemy tyli, tak jak ja teraz.
O tym,
Chociaż, kurde, to też jest na zasadzie takiej, że czasami nawet jak nie przekroczysz tych dwóch tysięcy kalorii, ale jesteś w e, spoczynku przez cały dzień, w sensie nie ruszasz się za bardzo, to i tak masz szansę na to, że kurwa yy, przytyjesz. Nawet jeżeli ważysz, te, tam powinieneś mieć, masz większe zapotrzebowanie niż te dwa koła. Przynajmniej jest tak z moim metabolizmem. Ja jak nie ruszam się w ogóle, ja potrafię popierdolić tysiąc pięćset tysiąc sześćset kalorii i też przytyć jakimś cudem, kurwa.
ile przetrwamy bez jedzenia, mówiłem już przy okazji poprzedniego odcinka.
No ale to zależy już raczej od osoby każdej.
Dziś pochylimy się jednak nad scenariuszem zupełnie odwrotnym, czyli nad tym, co wydarzy się, jeśli będziemy jedli za dużo. Zacznijmy może od tego najprostszego pytania, czyli czy jesteśmy w stanie zjeść aż do pęknięcia. Nasz żołądek posiada przecież skończoną objętość. Średnio są to cztery litry.
Myślę, że się da.
Oczywiście wypełniony,
Jest tak samo jak za, za dużo wody wypijesz, to możesz nawet umrzeć, nie?
bo pusty ma rozmiar mniej więcej naszej pięści. To oznacza, że teoretycznie możliwym jest go po prostu przepełnić i doprowadzić do zakończenia naszego życia. Jednak istnieje całkiem sporo mechanizmów, które nasz organizm stosuje jako ochrona przed tym stanem. Przede wszystkim jest to uczucie sytości, które jest niczym innym jak sygnałem naszego żołądka
Nie, nie było obczajone kalorii.
do mózgu o tym, że został on wypełniony. Warto wspomnieć, że nie jest on jednak natychmiastowy i zdarza się, że minie kilka minut, zanim do nas dojdzie, że zjedliśmy już odpowiednią ilość jedzenia. Dlatego istotnym jest, by jeść powoli, bo tak możemy uniknąć przejadania się. W naszym scenariuszu jednak nie będziemy tego robić, a zamiast tego cały czas będziemy kontynuować jedzenie. Po sytości
Yy, ostatnio nie było głośno o tej lasce, co zjadła chyba dziesięć tysięcy kalorii i umarła?
nastąpi
Boże, nie słyszałem, ale wydaje mi się, że dziesięć tysięcy kalorii to troszeczkę za mało, żeby zabić człowieka. No chyba, że rzeczywiście to była bardzo chuda laska.
uczucie przejedzenia. <clears throat> Będziemy czuli się niekomfortowo, jakbyśmy byli
A dziesięć kilo jedzenia, okej.
rozdęci i ociążali. Kolejne kęsy jedzenia nie będą już ani przyjemne, ani chciane, bo nasz organizm będzie się bronił.
No to zależy też jakiego, nie?
Będzie się nam odbijać, poczujemy się tak, jakbyśmy mieli zaraz zwymiotować. I to też może się wydarzyć, kiedy nagromadzenie gazów w naszym żołądku nie znajdzie stosownego ujścia, bądź uczucie dyskomfortu
Ale ten Ignacy fajnie też, tak jak ja, eksponuje armaty dwie. Tutaj jedna, tak jak u mnie, i tu druga, kurwa, u niego też.
tak na nas zadziała.
Elegancko, elegancko, szanujemy.
Jeśli jednak tak się nie stanie, to możemy jeść dalej i skończyć tak jak dwudziestotrzyletnia kobieta, która po spożyciu dużej ilości jedzenia zgłosiła się do szpitala. Jej żołądek był rozciągnięty od nadmiaru żywności, co spowodowało, że po prostu pękł, doprowadzając do dużej ilości bólu i cierpienia.
Oho, czyli jednak.
Warto tu jednak zaznaczyć, że kobieta ta miała sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu i ważyła trzydzieści siedem kilo.
No czyli malutka. O Boże, no to...
Więc jej żołądek był już i tak bardzo mały.
Więc nie potrzebowała wiele jedzenia, by doprowadzić się do tak ekstremalnego stanu. W dokumentacji medycznej brak jest informacji o innych dodatkowych stanach, jednak możemy w tym miejscu przytoczyć R F S, czyli syndrom ponownego odżywienia. Dotyka on ludzi, którzy przeżyli okres głodu lub niedożywienia, czyli to, co spotkało uwolnionych więźniów obozów koncentracyjnych. Osoby, które na skutek zamknięcia, kary bądź zaburzeń odżywiania byli odcięci od pożywienia przez dłuższy czas, a oni sami po prostu ekstremalnie stracili na wadze.
Masakra.
Wprowadzenie wtedy zwyczajnej diety może zakończyć się masą konsekwencji z układem krwionośnym, oddechowym czy nawet śmiercią. Podczas okresu głodówki nasz organizm nie wykorzystuje już węglowodanów, a zaczyna korzystać z tkanki tłuszczowej jako głównego źródła energii. Wiele minerałów zostaje w ten sposób poważnie wyczerpanych, choć ich poziom we krwi może wyglądać na w miarę normalny. Ważne jest też to, że podczas głodówki wydzielanie insuliny jest zahamowane, a zwiększa się poziom glukagonu. Kiedy jednak zaczynamy ponownie jeść, nasz organizm reaguje wznowionym wydzielaniem insuliny w odpowiedzi na podwyższony poziom cukru we krwi. Nasz metabolizm przyspiesza, ale proces ten wymaga mikroelementów, które są już mocno wyczerpane, więc ich zapasy szybko się kończą. To z kolei prowadzi do dysfunkcji komórek i niewystarczającego dostarczania tlenu do naszych narządów.
Dzisiaj będziemy oglądać, Maciek.
Dodatkowo elektrolity przemieszczają się do wnętrza komórek, co powoduje spadek ich poziomu we krwi, w tym fosforanów i magnezu. Prowadzi to do naszej śmierci, jeśli w porę nie zareaguje lekarz. Im człowiek jest większy, tym teoretycznie będzie on potrzebował więcej pożywienia, a więc więcej czasu na zjedzenie, co z kolei może doprowadzić do tego, że potrzebne będą naprawdę kolosalne ilości jedzenia. Ale jeśli postanowicie jeść szybciej, tak żeby na pewno doprowadzić do uszkodzenia żołądka, to możecie uszkodzić pozostałe części układu pokarmowego, jak na przykład przełyk. On również może rozerwać się od nadmiaru jedzenia,
Wytyfy, ale to co? Od zbyt szybkiego połykania?
które się w nim znajduje. Istnieje też kilka innych czynników, które mogą spowodować, że nawet
Nie wyobrażam sobie, jak możesz sobie rozerwać przełyk, w sensie od jedzenia samego.
typowe ilości jedzenia doprowadzą do uszkodzeń żołądka. Są to chociażby wszelkie uszkodzenia mechaniczne. Aczkolwiek nie jest czymś szczególnie zaskakującym, że po postrzale czy przebiciu nasz żołądek nie jest w perfekcyjnym stanie. Dalej mamy całą gamę wrzodów, narośli i nowotworów, które samoistnie mogą doprowadzić do uszkodzeń żołądka, więc również dokładają się do osłabień jego budowy. Do perforacji czy przebicia może też dojść w jelitach i powody są bardzo podobne. Nie możemy też wykluczyć tego, że podczas jedzenia zapląta się tam coś ostrego, jak ości czy kości, które również mogą przebić nasze wnętrzności, jeśli nie mamy szczęścia. Wszystkie te uszkodzenia są po
Ciekawy jestem, czy... Bo słyszałem o czymś takim, że czasami kazali komuś połknąć ileś tam żyletek, powiedzmy, czy coś takiego, nie? A ciekawy jestem, czy organizm z taką jedną pojedynczą żyletką by był w stanie sobie poradzić, czy rzeczywiście by całe bebechy pociął.
pierwsze bolesne, a po drugie są poważnym zagrożeniem dla naszego życia. Krwotok to pierwszy powód.
Nasz żołądek jest całkiem dobrze
Kurwa, no żyletka wydaje mi się, że jest zbyt ostra już.
ukrwiony, tak samo jak zresztą pozostała część układu pokarmowego.
No ale z drugiej strony są przecież te świry magiki i tak dalej, co łykają żyletki, nie? Ciekawy jestem, jak to jest ogarniane.
Więc jakiekolwiek większe uszkodzenie może prowadzić do wykrwawiania się. Dlatego uszkodzenie na skutek jedzenia spowoduje, że cała zawartość żołądka przedostanie się do naszego ciała, co rodzi kolejne problemy z infekcjami i uszkodzeniami. No, słowem, jest to nieprzyjemne, bolesne i potencjalnie śmiertelne doznanie, którego całkiem łatwo jest uniknąć. Wystarczy się nie przejadać aż do śmierci. Jednak, jak wcześniej wspomniałem, przejadanie się nie jest trudne.
Fakty.
Zanim nasz żołądek poinformuje mózg, że jest pełny, może minąć kilka minut, a my w tym czasie zjeść
Szczególnie chłopy tak mają, nie? Kobiety to raczej dużo wolniej jedzą, ale ja na przykład potrafię wpierdolić yy, dużą ilość jedzenia bardzo szybko. Ja nie czuję się wtedy najedzony, ale tak po chwili dociera takie o, o Boże.
sporo jedzenia. A to prowadzi do przejadania się, które niesie ze sobą
A to przypadkiem nie jest tak, że ze ślimakiem, że śluz wydziela i żyletka go nie przetnie? Nie wiem.
kilka konsekwencji. Zacznijmy od przybierania na wadze.
Czy z przełykiem?
To, jak działa nasze ciało, jest dość proste, przynajmniej w założeniach, bo wszystkie procesy, jakie w nas zachodzą, to temat niezbadany do końca, którego wytłumaczenie zajmuje całe życie. No ale podstawowa zasada jest prosta. Funkcjonowanie naszego ciała wymaga energii. W zależności od naszej aktywności potrzebujemy jej więcej lub mniej. Do naszego ciała dostarczamy tę energię poprzez jedzenie. Najczęściej mierzy się to w kaloriach i jest to najprostsza miara, w której są oczywiście niuanse, jednak mechanizm pozostaje taki sam. Jeśli jemy za dużo, mamy więcej energii niż zużywamy, a więc nasz organizm ją magazynuje, najczęściej w postaci tłuszczu. Nasz organizm albo wykorzystuje już istniejącą tkankę tłuszczową, bądź buduje nową, odkładając ją w kilku miejscach, bądź, jeśli sytuacja jest już daleko posunięta, praktycznie wszędzie. Tu warto jednak nadmienić, że istnieją badania, które mówią, że ilość komórek, które są tymi tłuszczowymi, jest stała przez całe nasze życie, niezależnie od naszej wagi. Po prostu w miejsce umierających pojawiają się
Czyli jestem po prostu magazynem energii, a nie ulańcem? No widzisz?
nowe, jednak ich liczba jest co do zasady niezmienna.
Taka foto fotowoltaika chodząca.
Nie można powiedzieć tego o ich masie i to właśnie powoduje to, że tyjemy. By zwiększyć swoją masę o jeden kilogram, musimy zdobyć siedem tysięcy kalorii. Przy średnim zużyciu na poziomie dwóch do trzech tysięcy kalorii możemy więc założyć, że potrzebujemy jeść dziesięć tysięcy kalorii dziennie, by tyć ten jeden kilogram dziennie. To tyle, ile spożywał
Ale to też nie jest na tej zasadzie, bo zdążymy wydalić większe. Jakbyśmy powiedzmy w założeniu w jeden dzień zjedli dziesięć tysięcy kalorii, nie mamy szansy na to, żeby w ciągu jednego dnia, myślę, przytyć kilogram, tak od buta.
Michael Phelps, wielokrotny mistrz olimpijski w pływaniu. Warto jednak zauważyć, że wykonywał on niezwykle intensywne treningi pływackie, które są bardzo efektywne w spalaniu kalorii.
thirty minutes and I'm ready.
Phelps pływał dziennie około
I'm gay? Yeah, me too.
trzynastu kilometrów.
Praktycznie codziennie. Co przy takiej diecie pozwalało mu utrzymać wagę na poziomie między osiemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt kilogramów. Dla nas taka dieta oznaczałaby szybkie przytycie. I dla niektórych sportowców też oznacza, szczególnie na emeryturze, kiedy przestają już tyle ćwiczyć, a ich nawyki żywieniowe pozostają. Jordan, O'Neal, Maradona.
Może jestem sportowcem po prostu, a nie ulańcem. To też jest takie wyjście, stary.
Po końcówce swojej kariery każdy z nich przytył. Zmieniła się ich kompozycja ciała, co spowodowane było tym, że przestali bardzo intensywnie trenować. Sport jak najbardziej był obecny w ich życiu, jednak zupełnie inaczej ćwiczy się dla swojej przyjemności, a inaczej, jeśli jest to wasza praca. Ale nie jest to aż takie proste, bo każdy dodatkowy kilogram tłuszczu to więcej kalorii potrzebnych do jego utrzymania. Są to oczywiście bardzo niewielkie ilości, bo piętnaście kilogramów tłuszczu wymaga stu dodatkowych kalorii w diecie. Wartość, którą możemy odbić sobie poprzez brak ruchu. Wtedy możemy skończyć jako osoby ekstremalnie otyłe, zwłaszcza jeśli proces spożywania jedzenia w nadmiarze będzie trwał lata, bo mniej więcej tyle zajmie nam osiągnięcie wagi dwustu, trzystu,
I dlatego poprosiłem widzowie na święta od starej yy, o dwie pary gaci. Taki prezent chcę na święta. Dwie pary gaci do rowerka, bo aktualnie nie jeżdżę yy, na rowerku, bo mi dupa od niego kurwa boli.
czterystu,
To jest jedyny minus, który mi tak irytuje.
pięciuset
Jak siedzę tam dłużej niż trzydzieści minut, to mnie tak dupsko boli.
kilogramów. Najcięższa osoba na świecie ważyła sześćset trzydzieści pięć kilogramów. John Brower Minnoch.
Oj, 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 wszystko w oczy poszło.
I był to efekt
Jak można zrobić tak niekorzystne zdjęcie do chuja? Co to ma być w ogóle?
dosłownie całego życia zaniedbań i nadmiernego spożywania żywności, a także środowiska, które tego typu zachowania umożliwiało. Tu możemy wspomnieć o B E D, zaburzeniach z napadami objadania się, które również mogą być przyczyną otyłości. To zaburzenie odżywiania, które polega na tym, że w różnych sytuacjach po prostu zaczynamy objadać się, tracąc kontrolę.
Próbowaj założyć siodełko? A, to może być tak, to nie mam nie siedzieć kurwa na tej rurce pojebanej?
Przyczyny mogą być różne.
Lol.
Sam kształt tego zaburzenia również. Możemy jeść aż do uczucia pełności,
Nie, ale są takie gacie z takimi kurwa wkładkami żelowymi, widzowie, żeby dupsko miało fajnie. W sensie, już próbowałem na przykład siedzieć na poduszce czy coś, no jakby to jest taki półśrodek, który rzeczywiście działa, ale jest chuj niewygodnie.
możemy jeść wtedy, kiedy nie jesteśmy głodni, czy objadać się w samotności. To może być efekt problemów psychicznych, neurologicznych,
Nie no, gejem jesteś, to musisz na rurce? Tak, ale chcę to zniwerować, wiesz? Żeby mi było trochę wygodniej, to nie będę siedział na rurce, ale będę siedział na wygodnym siodełku, w wygodnych gaciach i grał w ligę, więc też będę gejem.
traumy. Może mieć to między innymi podłoże genetyczne lub być związane z powiązaniem jedzenia jako sposób regulacji emocjonalnej. Podobna do tego może być bulimia, która również polega niejako na objadaniu się, z tą różnicą, że następuje po niej tak zwane zachowania kompensacyjne, jak wymioty, lewatywy czy
A no i lubię fiuty, to też
ćwiczenia fizyczne, co zmniejsza tempo przybierania na wadze. Cały czas jednak jest niezwykle niebezpieczny dla zdrowia, bo naraża nasz organizm na ogromny stres, co może w którymś momencie doprowadzić nawet do śmierci. Przy wadze, która znacznie ogranicza Waszą mobilność, czyli już nawet stu pięćdziesięciu kilo, jeśli jesteście bardzo niską osobą, na dobrą sprawę w Waszym życiu musi być ktoś, kto Was karmi, przynosi jedzenie. Oczywiście obecnie teraz jest łatwiej cały czas pozyskiwać z dostaw, jednak cały czas nawyki, które przyjęły osoby w takim stopniu otyłe, nie zaczęły się z dnia na dzień i często zaczynały się już w ich dzieciństwie. Przy tak ekstremalnej wadze i braku ruchu, czy nawet podstawowej mobilności pojawiają się za to dodatkowe problemy. Nigdzie się dokładnie umyć, no, konwencjonalne
O kurwa, ale dupsko fajne.
prysznice czy wanny
Patrzcie na ten jiggle, no nie pierdolcie, że nie chcielibyście klepnąć.
nie zmieszczą takiej osoby. Powoduje to odkładanie się brudu, odparzenia, które jeszcze bardziej ograniczają mobilność. W takim stanie pomaga interwencja osób trzecich, wsparcie lekarzy i społeczności, tak by móc w końcu zrzucić nadmiarowe kilogramy. Nadmierne objadanie się to też zaburzenie równowagi w naszym organizmie. W nim działają dwa główne hormony kontrolujące głód. Grelina, która pobudza apetyt, oraz leptyna, która go tłumi. Gdy przez jakiś czas nie jemy, poziom greliny wzrasta, a my czujemy głód. Po jedzeniu natomiast leptyna informuje nasz mózg, że jesteśmy już syci.
Ej, czyli istnieje coś takiego, że można by wynaleźć, żeby tą leptynę na przykład podawać jakoś kurwa w tabletkach do ciała, czy coś takiego, żebyśmy nie odczuwali głodu totalnie?
Jednak
Tak działają te kurwa wszystkie specyfiki na ten?
nadmierne jedzenie może zachwiać tym delikatnym balansem. Będziemy czuli głód, gdy nie powinniśmy, a sytość nadejdzie dużo później, powodując, że nawet nie poczujemy, że zjedliśmy dużo więcej niż powinniśmy. Dodatkowo spożywanie pokarmów bogatych w tłuszcz, sól czy cukier powoduje uwalnienie dopaminy, hormonu szczęścia, który aktywuje centra
Ozempic, ale Ozempic chyba jeszcze jakoś inaczej działa. Nie mam pojęcia, szczerze, nie chcę się wymądrzać.
przyjemności w mózgu. Z biegiem czasu nasz organizm może zacząć kojarzyć te przyjemne odczucia z konkretnymi potrawami, zwykle wysokokalorycznymi.
Ej, mój, mój ten, mój kot tak ma. W sensie on wpierdala tylko jedno żarcie, innego nie ruszy. I ser! I ser.
W efekcie możemy jeść nie z głodu, ale dla samej przyjemności jedzenia, co
Ozempic to lek, a nie sposób na odchudzanie. Ale Ozempic też jest wprowadzony jako yy, oficjalny lek na otyłość.
prowadzi do błędnego koła przejadania się.
Safi.
Chroniczne przejadanie się może prowadzić do otyłości, a otyłość jest poważnym problemem, o którym nieraz wspominałem na tym kanale. Jest jednym z głównych czynników ryzyka zespołu metabolicznego, grupy schorzeń, które zwiększają nasze szanse na choroby serca, cukrzycę typu drugiego czy udar mózgu. Objawy tego zespołu to między innymi podwyższone stężenie tłuszczów we krwi, wysokie ciśnienie krwi, insulinooporność oraz stany zapalne w organizmie, wszystkie mogące mieć źródło właśnie w złej diecie. Szczególnie insulinooporność jest ściśle związana z nadmiernym jedzeniem.
Powstaje, gdy nadmiar cukru we krwi osłabia działanie insuliny, hormonu odpowiedzialnego za magazynowanie glukozy w naszych komórkach. Otyłość i przejadanie się wpływa też na nasz mózg. Według niektórych badań osoby z otyłością lub przejadające się szybciej mają problemy ze sprawnością swojego umysłu. Są po prostu mniej sprawni na starość. Dodatkowo otyłość może wpływać na pamięć, powodując, że częściej zapominamy o pewnych rzeczach niż osoby o zdrowej wadze. No i jest
Ty, Rudy jest chudy i kurwa wszystko zapomina. Może on ma otyłe wnętrzności.
jeszcze ogólne samopoczucie. Zbyt częste przejadanie się powoduje, że czujemy się ociężali, senni i jest nam ogólnie niedobrze.
A to jest akurat kurwa fakt. W sensie czuję, jak się teraz wysypiam, gdy jestem cięższy niż zazwyczaj, a pamiętam, jak się wysypiałem, gdy no tam ważyłem powiedzmy te siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć kilo, nie? Zajebiście wtedy.
Jesteśmy wolniejsi, czujemy się dużo gorzej i to wpływa na całe nasze życie.
A teraz jest problematycznie.
Dodajmy
A jak jesteś jeszcze dodatkowo meteopatą? Matko!
do tego fakt zaburzenia układu nagrody i widzimy, że otyłość może być błędnym kołem smutku pochodzącego z mniej aktywnego i sprawnego trybu życia i przejadania się w celu chwilowej poprawy humoru. Jak tego unikać? Nie przejadać się, pilnować swoich kalorii i jeść powoli. Wtedy unikniemy masy z konsekwencji, a nasz organizm powinien nam podziękować głównie poprzez to, że będziemy czuli się lepiej. Nie jest to szczególnie skomplikowane, jednak bywa wymagające, bo cyfry na boku produktów bywają czasem naprawdę mylące. Szczególnie, że wszędzie w mediach słyszymy o dobrych kaloriach, złych kaloriach, dietach i suplementach. Najważniejsze jednak to słuchać tego, co mówi nam nasze ciało i pamiętać, że jeśli będziemy jeść mniej niż spalamy, to nie przytyjemy. A na dzisiaj to wszystko. Jeśli nie widzieliście tego materiału, to Was gorąco do niego zapraszam, a także mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć.